Jest to drugi rok realizacji projektu rewitalizacji gminy Wisznice, w którym rewitalizujemy przede wszystkim cztery budynki i przestrzenie publiczne w gminie Wisznice. Jeden z budynków to jest budynek, który znajduje się w centrum Wisznic. Budynek, który będzie przeznaczony na cele komercyjne i cele społeczne. Kiedyś tu była w latach pięćdziesiątych tu stacjonowała jednostka O S P. Ten budynek był w stanie tragicznym. To, to, to co straszyło w centrum Wisznic, jeden z tych budynków. E, udało się zdobyć środki, przebudowujemy go. E, cele społeczne to przede wszystkim e, osoby niepełnosprawne. Tutaj z tyłu budynku będą mieszkania treningowe dla osób niepełnosprawnych. Na górze będzie sala rehabilitacyjna, będą też gabinety rehabilitacyjne. Natomiast cel komercyjny jest tu jeden. Jest to nieduża salka kinowa, taka na trzydzieści mniej więcej, na trzydzieści konkretnie osób, ponieważ to też jest historia, ponieważ tutaj przy O S P kiedyś istniało kino objazdowe, które raz w miesiącu przyjeżdżało, można było oglądać filmy, które wtedy były wyświetlane w kinach, więc to też niejako tradycja, którą zachowujemy, będzie tu sala kinowa.
Koszt tej inwestycji to jest około trzech milionów złotych i w ramach, w ramach prac powstał właśnie tutaj ten budynek. W tej chwili są prowadzone roboty budowlane. W, w zasadzie już będą prowadzone roboty wykończeniowe, jak wykonawca położy dach, tak? Bo, no, bo tutaj troszkę nas zima zaskoczyła, ale no ma zamiar, ma zamiar w przyszłym tygodniu przynajmniej zafoliować i w tej chwili właściwie są zabezpieczone otwory okienne, drzwiowe, układana jest instalacja elektryczna, budynek jest tymczasowo dogrzewany. Oprócz tego budynku zakres prac obejmuje jeszcze przebudowę tutaj drogi przez wzdłuż budynku i wzdłuż parku, tak? Będzie, będzie położona nowa nawierzchnia, będą wykonane nowe chodniki z kostki granitowej.